Jesteśmy na turnieju Smoka Skrzaty, rocznik 2018. Tym razem rozmawiamy z trenerem Akademii Techniki Bartosz Wojtaszewski z Dalkówka, z panem Bartoszem Wojtaszewskim. Panie Bartoszu, przyjeżdżacie do nas z daleka, to naprawdę kawał drogi z Kujawsko-Pomorskiego. Co was skłoniło do przyjazdu na turniej Smoka?
Jesteśmy nie pierwszy raz, bo już drugi byliśmy w zeszłym roku dwoma zespołami, właśnie 2018, który zagrał w roczniku starszym i składem rocznika 2017. Atrakcyjność turnieju przede wszystkim przyciąga. To też jakaś nauka i fajna, ciekawa wyprawa dla dzieciaków, więc głównie o to chodzi. O to, żebyśmy grali, poznawali nowe miejsca, gdzieś się integrowali. Po to to robimy.
To prawda, integracja i granie w piłkę. Gramy bez punktacji, to jest młodzież, to są skrzaty. Czy brak tej punktacji pomaga, czy przeszkadza, czy w tym wieku jest to dobra formuła?
Myślę, że dobra z tego względu, że trenerzy gdzieś tam już nie kładą nacisku na to, żeby grały tylko dzieci, które będą im te spotkania wygrywały, a reszta będzie siedziała i oglądała. Wiadomo, że dzieci i tak sobie liczą, są świadome, czy wygrały ten mecz, czy przegrały, ale na pewno to pomaga w rozwoju tym jednostkom, które gdzieś tam delikatnie na ten moment odstają, bo każdy może otrzymać równy czas gry i nikt nie czuje żadnej presji wyniku. Możemy sobie pozwolić na to, żeby każdy wyszedł i zagrał tyle, ile potrzebuje, no bo gdzieś muszą się uczyć tej gry, na pewno nie siedząc z boku i oglądając.
Pewnie. Przyjeżdżacie z daleka, Kraków jest piękny, ma wiele atrakcji. Czy oprócz samej piłki nożnej udaje się wam też coś zobaczyć, coś korzystacie tutaj z wyjazdu?
Zdecydowanie. Wczoraj dużo zwiedziliśmy po pierwszym dniu grania, graliśmy w sesji porannej. Pojechaliśmy do Muzeum Figur Woskowych, zaliczyliśmy bawialnię Lego, gdzie dzieci mogły trochę doświadczyć, pobudować, posłuchać. Pan super fanatyk potrafił rozmawiać z dziećmi, zainteresować ich na ponad półtorej godziny. Jeszcze gdzieś tam mała, mała wędrówka na Wawelu i wróciliśmy do pokoi zmęczeni. Mogliśmy położyć dzieci spać i trochę odetchnąć, ale na pewno dużo emocji, dużo wrażeń w jeden dzień.
No to super, fajnie, że wszyscy zadowoleni. Ostatnie pytanie. Jesteście z nami już nie pierwszy raz, ale mam nadzieję, że nie ostatni. Czy polecałby pan innym drużynom wizytę na turnieju Smoka?
Zdecydowanie tak, już coraz częściej pojawiają się zresztą u was ekipy z województwa kujawsko-pomorskiego, czy też pomorskiego. Zresztą niedawno w roczniku bodajże 2.12 wygrała Olimpia Wtelno, którzy są tak naprawdę naszymi sąsiadami, więc coraz więcej zespołów z tamtych stron można zauważyć u was, a my na pewno będziemy polecać i rozsławiać turniej, bo fajna przygoda, super miejsce dla dzieciaków, dużo grania. Tego oczekujemy i tego to tu znajdujemy za każdym razem.
Fajnie, dziękujemy w takim razie za ciepłe słowa. Zapraszamy na kolejne edycje. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.